Witajcie kochani na kanale Craft Weny, z tej strony Monika z kanału Mona-Art. Dzisiaj przychodzę do Was z takim kursem na kartkę halloweenową, którą wykonamy z kolekcji piątku 13 Happy Halloween. Na początku Wam tutaj przybliżę, jakich materiałów będę używała, bo później sobie samą karteczkę zrobimy już w przyspieszeniu. No więc tak, kolekcja Happy Halloween to jest jedno. Najpierw pokażę wszystko, a potem jeszcze Wam pokażę tę kolekcję. Kosteczki mam ze Scrap Boysów, takie fantastyczne, 3 mm. Mam czarną bazę. Przygotowałam sobie też tutaj długopisy, Jelly Rolla i Mikrona. Mam wstążeczkę taką tutaj srebrzystą, czarno-srebrną. Mam kawałeczek gazy. Tutaj mam taki przezroczysty puder do embossingu z Agaterii. Mam też czarny tusz Memento. Troszeczkę takich świecących cekinek. Oczywiście puder do embossingu, Nuvo i kilka takich tutaj różnych cyrkonii. Nie wiem, czy je użyję i zobaczymy. I oczywiście klej nieśmiertelny Magic i nożyczki. Nie wszystkie może tutaj elementy użyję, natomiast sobie je przygotowałam, bo jak to się mówi, nóż widelec, a się przydadzą. W każdym bądź razie teraz Wam pokażę tutaj kolekcję, bo ona jest tutaj główną gwiazdą poza moją dynią <laughs> piękną. I teraz tak, tu jest taki arkusz dodatków. Fantastyczne kolory Wam powiem, fiolety, pomarańcze, żółcie. No super, naprawdę mi się to podoba. I zielony oczywiście. Jest, tutaj są i czachy, i dynie fantastyczne, i są jakieś takie baloniki, duszki, miotły. No fajne, fajne, fajne naprawdę rzeczy. I kiciusie takie są. One mi się bardzo podobają. To jest arkusz dodatków i tutaj jest mały bloczek. Ja dużego nie zaopatrywałam się w duży, ponieważ rzadko coś robię z dużych arkuszy. Częściej robię kartki i bardziej mi się przydają te małe bloczki. I teraz tak, na okładce mamy tutaj takie napisy halloweenowe. I teraz może Wam tutaj zacznę od dalej troszeczkę, bo ja kilka arkuszy już tutaj wyrwałam. Może odtąd zacznijmy, że to jest pierwszy arkusz. Takie fajne kompozycje. Można je sobie oczywiście powycinać. I myślę, że też bardzo fajnie by wyglądały.
Później mamy taki arkusz tutaj wskośne paseczki, fioletowo-granatowo-pomarańczowe. Tutaj jest taki arkusik z elementami do wycięcia. Różne właśnie takie kolory jesienne się też przydadzą, niekoniecznie typowo na Halloween, ale można sobie takie kompozycje jesienne również zrobić. Z drugiej strony mamy taką krateczkę. Później mamy tutaj arkusz też z wycinankami i bardzo fajnie, że są w tej kolekcji i jest dużo wycinanek i są takie gładkie arkusze, bo tak naprawdę nie byłby nawet potrzebny ten duży arkusz z wycinankami, ponieważ jest ich całkiem sporo tutaj, natomiast te są troszkę inne i mają również inną wielkość. Ale wracając do bloczka, no to tutaj mamy taką rameczkę, bardzo fajnie to wygląda. Te nietoperze są super, naprawdę, one z tymi kotami są bardzo do siebie podobne. Kociołek z cukierkami. Później mamy ten fantastyczny kolor fioletowy, bardzo mi się podoba. I ponownie mamy troszeczkę kart. W mojej kolekcji, no widzę, że te są takie, że się też tutaj przydadzą do pewnych prac, choćby te buciki tutaj, <laughs> to takie jak u skrzata jakiegoś trochę. No ale u czarownicy też oczywiście i tego można zawsze umieścić gdzieś na kartce, również to. I tak samo można wyciąć te elementy. Z tyłu mamy taki biało-czarny czy biało-granatowy? Biało-czarny, takie paseczki. I tutaj mamy arkusz z samymi listkami. Te listki również można sobie wyciąć. Myślę, że tylko taka drobna, drobna praca z wycinaniem wtedy jest. I tutaj mamy ten fajny właśnie arkusz, który już wcześniej kawałek widzieliście w pajęczynę. Myślę, że on się chyba wszystkim spodoba, którzy lubią właśnie te halloweenowe motywy. Myślę, że sam... O, i jeszcze teraz z tyłu mamy takie też dodatki, widzicie? One też już są takich, widzicie, są zawsze troszeczkę mniejsze niż w tym arkuszu z dużej kolekcji. To zależy też, które elementy, ale większość z nich tutaj w tym arkuszu się znajduje. Chociaż tutaj chyba nie trafimy na przykład na balony w tym arkuszu, więc warto sobie na przykład jednak kupić ten arkusz z wycinankami, widzicie, bo są tylko właśnie co niektóre te elementy. A właśnie te baloniki, myślę, że do dziecięcych prac nawet, no oczywiście wystarczy wykorzystać te drugie strony papierów i spokojnie możemy tworzyć prace jakiekolwiek, nie tylko halloweenowe. Również mi się podobają bardzo te babeczki, które mają tutaj oko <laughs> takie krwiste. Nie, no super, super. Naprawdę pierwszy raz, jak zobaczyłam tę kolekcję, to mnie kolorystyka przede wszystkim urzekła. A dopiero później samo to, że one są na Halloween. Ja nigdy w życiu nie tworzyłam żadnej pracy halloweenowej i to będzie moja pierwsza praca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i mi też, bo jeszcze nie wiem, jaki będzie efekt końcowy. Dopiero się za to zabieram. No więc teraz sobie delikatnie przyspieszymy i do zobaczenia na końcu filmiku. Zapraszam do oglądania.
Tak jak widzicie, moja karteczka jest już skończona. Tak się ona prezentuje. Potuszowałam sobie tą gazę czarnym tuszem, żeby pasowała do całości kompozycji. Tutaj jest ta wstążeczka, którą wam wcześniej pokazywałam. Nie bardzo wiedziałam, jak mam ją użyć, ale tak bardzo chciałam ją gdzieś tam wcisnąć, że tutaj pod dynię troszeczkę mi się udało. Próbowałam ją tutaj przedziać pod spodem, żeby ją tutaj zawiązać. Niestety te kosteczki są tak tutaj wciśnięte, że było to ciężkie i zrezygnowałam z tego pomysłu. Trochę brakowało mi takich właśnie fioletowych, tylko mniejszych jakichś takich kryształków, które można byłoby gdzieś sobie tutaj pomieszać. I tak zastanawiałam się, co tutaj jeszcze dokleić. Nie wiem, ja tak za bardzo cekin nie potrafię w fajnych miejscach rozmieścić, ale myślę, że nie wyszło to najgorzej. Też tutaj sobie troszeczkę po nowo zrobiłam listek i środeczek tutaj kwiatka. Musi to jeszcze sobie wyschnąć.
Ogólnie jestem zadowolona z tej kartki. Jest ona taka dosyć, widzicie, przestrzenna, ale oczywiście nigdy nie patrzymy tutaj, co się dzieje, tylko patrzymy zawsze na nią z wierzchu. Jeśli Wam się podoba ta karteczka, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tej kartki lub tej kolekcji, to oczywiście zapraszam do zadawania pytań w komentarzu. I oczywiście ze swojej strony polecam bardzo sklep Craft Vena, ponieważ tam jest całe mnóstwo fantastycznych produktów do kartek i nie tylko. No i cóż, zaglądajcie na ten kanał, subskrybujcie go, bo tutaj pojawiają się fantastyczne kursy i filmiki produktowe. Możecie się nauczyć nowych rzeczy, a także poznać nowe produkty, których jeszcze nie znaliście. Także do zobaczenia przy okazji kolejnego filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!